Moi drodzy, siedzę teraz na przystanku i czekam na Andrzeja, bo dzisiaj ma pierwszy dzień pracy takiej samodzielnej jako kierowca. I pierwszy raz będę go widziała, jak prowadzi busa, więc czekam. Ma parę minut spóźnienia, <laughs> ale to jest pierwszy dzień, trzeba mu wybaczyć. Jak się czujesz po pierwszym dniu pracy?
Kurczę, wycieńczony, nie? Naprawdę, wycieńczony.
Stres ci schodzi.
Stres mi schodzi, no. Pier no pierwsze, pierwsze trasy, kurczę, i takie trudne dosyć właśnie.
No, dobra.
Teraz też będzie jedna z trudniejszych tras wbrew pozorom. Bo jak się wraca, to tam na, na Zdroju jest taki wąski zakręt w tą, w tą jednokierunkową i tam ponoć rozbijają szyby na tym.
Aha, wiem. Aha, no to super.
Także jeszcze nie rozbiłem.
No to nie rozbij, to nie rozbij.
To nie rozbij, no.
Hmm.
O, szyba chyba osiem tysięcy. A tobie jak się jechało?
Dobrze, bezpiecznie.
Bezpiecznie. Dobrze.
Bezpiecznie, bezpiecznie, nie było źle. Taką furką.
Fura za dwa miliony.
Dzień dobry, mamy niedzielę, tym razem. Poczekajcie, może was postawię. Stoicie. Dobra. Sprawa wygląda tak, że Andrzej jest teraz na siłowni. Mamy niedzielę, tak jak powiedziałam, i idzie do pracy. Drugi dzień. Dzisiaj jako kierowca zawodowy. Na piętnastą trzydzieści, więc będziemy robili sobie teraz um, na szybkiego jakiś obiad. I ja mam pomysł na mhm, fasolkę szparagową. Do tego kupiłam rybkę i ziemniaczki. Myślę, że to będzie taki fajny obiad. Rybę chyba wzięłam pstrąga albo łososia, zrobimy w airfryerze z cytrynką. Ziemniaczki zaraz ugotujemy, zrobimy pire. No i do tego, wiecie, fasolka szparagowa i tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy obiad. E, co mamy jeszcze w planach? Aha, kupiłam, to znaczy kupiłam, dostałam od rodziców jeszcze jedne kwiatuszki, nie wiem, czy wam pokazywałam poprzednie, to wam pokażę za chwilę. Hercia leży na łóżku, Nusia leży na dworze, bo pilnuje kosteczki, takiej, wiecie, takiego smaczka. No i <clears throat> co miałam powiedzieć?
Ostatnio mam czas bardzo dużych przemyśleń życiowych i jeżeli chodzi o takie kwestie relacyjno-znajomościowe, <laughs> że bardzo dużo relacji gdzieś tam w życiu się wykrusza i po prostu przychodzi taki moment, że nagle um, tych relacji nie ma i zostają tylko relacje, które są od dawien dawna. No tak naprawdę na ten moment mamy razem z moim mężem niewiele takich relacji z innymi osobami, ale też zauważyliśmy to, że czas dużo szybciej płynie i nie ma tego czasu, żeby gdzieś wyjść, się spotkać na kawę. Bardzo ciężko jest to zorganizować. Ostatnio pisałam do mojej y, znajomej, do której będziemy jechać na wesele w lipcu, żeby się spotkać, to zgrać termin. <laughs> To jest jakiś koszmar. To jest naprawdę koszmar, ale udało nam się wybrać na pyszne śniadanko, na jakąś poranną kawkę w niedzielę, <laughs> także tyle dobrze, że się udało, ale naprawdę zgrać termin to jest dramat. Ostatnio też pisała do mnie Klaudia. Miałyśmy się zgrać terminami, ale raz jej córka była chora, potem ona była chora, potem ja nie mogłam i tak się już umawiamy chyba od trzech tygodni, <laughs> żeby dograć termin i to jest dramat, więc no ciężko, jest ciężko. Pokażę wam, jak Hercia śpi, bo to jest, to jest hit. Ona jak się rozwali na całe łóżko, to jest taka długa. Ona jeszcze rośnie i waży trzydzieści kilo już. A y, suczki dogów argentyńskich ważą pomiędzy trzydzieści pięć a czterdzieści. Nam się wydaje, że ona będzie z tych mniejszych wagowo. Jeszcze ma pięć kilo, tak jakby, żeby być w takiej normie rozwojowej. Ale jest wspaniałym psiaczkiem. A Nusia, Nusia waży dwadzieścia sześć kilo, jak ją ważyliśmy ostatnio, więc y, też jak na swoją wielkość waży fajnie. Pan doktor powiedział, żeby jeszcze spadła troszeczkę z wagi, więc tak do dwudziestu pięciu, żeby ważyła. Więc redukujemy tą wagę, tym bardziej, że Nusia jest takim niejadkiem, ją trzeba zachęcać do jedzenia, więc trochę to nasza wina, że ją tak utuczyliśmy jak świnkę. Znaczy utuczyliśmy, no kilogram to nie jest dużo, ogólnie półtora kilograma za dużo miała tej wagi, teraz już ma kilogram, więc patrzymy na to, co je, żeby nie dostawał za dużo smaczków, za dużo karmy, mięsa. No, staramy się na to bardziej gdzieś tam patrzeć, yy, zwracać uwagę. Ja sobie zrobiłam wczoraj paznokcie u mojej Klaudii.
Drugiej, <laughs> do której chodzę na, na, na pazy właśnie, na stopy, na ręce. No i mam taki sam set na dłoniach i na stopach. I tak to wygląda. Dobra, zaczynam robić obiad, bo Andrzej za niedługo przyjedzie. A wiecie, jak on ma iść do pracy, to lepiej niech se poje chłop. Do zobaczenia zaraz. Siadamy do obiadu. Zadowolony z obiadu?
Aha, ja mówię, że na Instagrama ten tak bardzo zadowolony. To nagram.
Andrzej, porcja podwójna, ziemniaki, ryba i chciałam powiedzieć frytki, ale to nie jest frytki, to nie, to nie jest frytki. To jest fasolka szparagowa, którą wam pokazywałam wcześniej. I taki właśnie otóż to robiłam obiad.
Aha, no ja włączyłem oczywiście, nie trzeba.
Tak, tak.
Ty wyrzucałaś ten, nie? Yy, śmietankę?
Nie.
Trzydziestkę.
Gdzie?
Rano.
Tak.
No.
No. Także my będziemy szamać. Smacznego.
Smacznego.
Tak, Lusia.
O, jeszcze póki jestem, taki szybki tip. Szybki tip, jak ktoś chce przytyć, bo ćwiczy sobie na siłowni, to właśnie śmietana trzydziestka do kawy. Zawsze trochę więcej kalorii i wbrew pozorom tłuszcz wcale nie jest taki zły, bo wszyscy próbują unikać. Jest lepszy niż węgle.
Otóż. Dobra, siadamy, jemy, bo ty za niedługo będziesz się zbierał, nie?
Nie. Smacznego. Tak.
Dobra. Pa. Dzień dobry moi drodzy, witamy się we wtorek tym razem. Ja już jestem w sumie ogarnięta, muszę się tylko przebrać z mojej piżamy ze Snoopim, z myszką Miki. Z myszką Miki. Andrzej już pojechał do pracy, wstawał dzisiaj o trzeciej trzydzieści. Środek nocy dosłownie, ale zaczynał kurs po czwartej, więc e, no musiał po prostu, nie miał innego wyboru, że tak powiem. E, wydarzyła się jedna rzecz, którą wydawało mi się, że nagrałam, ale ten film się chyba nie zapisał, bo nie mam go na telefonie, co bardzo mnie dziwi. Drugiego dnia pracy Andrzej miał stłuczkę, może nawet nie stłuczkę, incydent drogowy. Skręcił po prostu w zły zjazd i zahaczył jedno auto autobusem i je przerysował. No i teraz mamy taką pamiątkę w postaci, <laughs> w postaci mandatu, który już zapłaciliśmy. Wszystko jest ok. No gdzieś tam Te konsekwencje, no, musieliśmy ponieść. Także poczekajcie, patrzę teraz na mandat i wam tylko tak pokażę, bez żadnych jakichś tam szczegółów, danych i tak dalej. Mamy, mamy to! Pierwszy mandat, tysiąc sto złotych, dziesięć punktów karnych. No, ale Andrzej mówił, że policjant był nawet taki e, w porządku, no ale no, musiał wykonać też swoją pracę, nie ma się co dziwić, no trudno. Jego wina, zawinił. Trzeba się z tym pogodzić, trzeba żyć dalej, musi być ostrożny i będzie już tylko lepiej. A ja wpuszczam tą białą piękność teraz do domu. Chodź, Hercia. Chodź. I idę po czarną piękność też do domku. Nusia, chodź. Stój. O ty. No dobra. To w takim razie... Dobra, masz roga, tak? Super, że masz roga. <clears throat> Także ja się też ogarniam do pracy, już wypiłam kawę. Zrobię sobie jakieś śniadanie. Mam jeszcze pół godziny do wyjścia, co prawda, ale miałam też taki na spokojnie poranek, bo piesy mnie obudziły o godzinie czwartej. No i co zrobić? Co zrobić, moi drodzy? Także ja robię sobie śniadanko i odezwę się do Was zapewne później. Wiem, co chciałam jeszcze <laughs> powiedzieć. Wczoraj e, moje dwie praktykantki zakończyły praktyki z oceną bardzo dobrą, więc tym się chciałam pochwalić. Więc jeżeli macie ochotę, to napiszcie im gratulacje. No i też gratulacje dla Andrzeja, <laughs> pomimo wszystko. No, także możecie napisać w komentarzu gratulacje, będzie im naprawdę bardzo miło. Dobra, myślę, że tak sobie zakończymy tego vloga z takiej perspektywy z kierownicy, bo stoicie na kierownicy. Ja właśnie wychodzę z auta, idę do pracy, rozpoczynam kolejny dzień. Dzisiaj mam kolejną praktykantkę, która ma przyjść o jedenastej. Zrobimy sobie jednego albo dwóch pacjentów, zobaczymy, jak nam to pójdzie i jak też będzie obłożenie w szpitalu. No i co, ja Wam życzę miłego, spokojnego dzionka. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Mm, a szykują nam się fajne vlogi, fajne wyjazdy. W lipcu na pewno będziemy jechać na wesele, więc y, tutaj super. Y, We wrześniu mamy Turcję, pewnie gdzieś jeszcze po drodze pojedziemy. Jak o tym mówię, to mam, y, to mam ciarki, nie wiem czemu mnie przeszło, jest czternaście stopni rano. Mm, mamy ostatni tydzień czerwca.
I łzy mi się pojawiły w oczach, bo ten czas tak szybko leci. Ten czas tak szybko leci, że za pięć miesięcy mamy koniec kolejnego roku. Normalnie się wzruszyłam. Dobra, koniec tego dobrego, bo aż się wzruszyłam. Nie wiem czemu, nie wiem, o co chodzi. Yy, ale tak, życzę wam spokojnego dnia i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!